Przed mną znajduje się ZTE Blade A34. A dzisiaj chciałbym pokazać, jak możesz edytować hasła zapisane w menedżerze haseł Google. Zacznij od otwarcia ustawień i przewinięcia na sam dół, aby kliknąć w hasła i konta. Następnie naciśnij ten ząbek obok Google, dotknij menedżera haseł Google i wybierz hasło, które chcesz edytować. Prowadź swoją blokadę ekranu. Naciśnij przycisk Edytuj i zmień to, co chcesz. Kiedy skończysz, naciśnij Zapisz w prawym górnym rogu. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw lajka, komentarz i zasubskrybuj. Cześć!